Ja nie potrafię powiedzieć, co było takim największym zaskoczeniem. I ja myślę, że jak patrzę na swoje życie w zakonie, to ja mam takie poczucie coraz mocniej poszerzającej się perspektywy. Że na początku, jak przyszedłem, miałem jakieś wyobrażenie o zakonie i może to było dwóch czy trzech dominikanów, których spotkałem w życiu. Potem był klasztor nowicjatu, który się wydawał, że ten klasztor nowicjatu wydawał się jakby całym życiem dominikańskim dla mnie, bo nic innego nie znałem. Jak przyjeżdżali różni bracia, z którymi mieliśmy spotkanie w nowicjacie, no to byli to bracia trochę tak jakby no, tak z innego świata, nie? Potem jakby poszerzenie perspektywy kolejne już jakby klasztor studentatu, to był drugi klasztor, czy jakby zobaczyłem, że dominikańskie życie ma coraz więcej wariantów, czy realizuje się w coraz większej jakby gamie wariantów. Potem wyjazd do Irlandii, jakby znowu poszerzenie tego spojrzenia na życie dominikańskie, nie? Potem jeszcze tam wyjazd do Szwajcarii, to jeszcze szersze spojrzenie. I tak patrzę na to swoje życie, że to właśnie jakby coraz większe jakby poszerzanie jakby mojego osobistego spojrzenia na dominikańskie życie. A co było takim jednym zaskoczeniem, to nic sobie takiego nie przypominam. Natomiast myślę, że też co mnie jakoś tak ratowało i w pierwszych latach życia w zakonie, to był jakiś rodzaj dobrze rozumianej niewinności. Że ja nie miałem przez nikogo jakby włożonego do głowy jakiegoś modelu życia dominikańskiego. Że ja ufnie przyjmowałem to, co mi mówili na danym etapie jakby przełożeni. Jakby ufnie przyjmowałem, jakby, nie wiem, jakby wspólnotę, w której żyłem. Nie? Dopiero później odkrywałem, że gdzieś tam, no jak takie ludzkie słabości, jak wszędzie, że gdzieś jakieś interesy się ścierały, że gdzieś, że nawet ci moi przełożeni nie byli idealni, nie? Że kilka lat po... Już byłem księdzem, czy jeszcze nie byłem już, tak, już byłem księdzem. Odszedł z zakonu mój submagister nowicjatu, nie? Który też jakieś swoje osobiste trudności przeżywał. Ja w momencie nowicjatu bardzo tak ufnie podchodziłem do wszystko, co było mi dawane. I myślę, że to mnie Że to było jakby dużą wartością, nie? Że i z tego się cieszę. I że to mnie bardzo tak pozytywnie ukształtowało.